Ku powieści tej nakłoń ucha.
Siemaneczko, dzisiaj gramy w Medievala dwójkę. Mówicie, że będą nudy, a ja wam mówię, że bolzgą podbijemy świat i kurna nic wam do tego, tak? No, dzień dobry, ja jestem Żarbon. No, także witam wszystkich serdecznie. Myślę, że tak, dzisiaj sobie zagramy wielką kampanię polską. Zaczniemy sobie nową grę. Tutaj jak widzicie, no to już jest któreś moje konto, dlatego tu nie mam wszystkich frakcji odblokowanych. No ale dobra, zaczniemy sobie Polską, bo Polskę mam odblokowaną. Specjalnie, znaczy nie pod ten filmik, ale specjalnie odblokowałem Polskę, żeby była Bolzga. Także myślę, że sobie nagramy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy wam się spodoba. Zostawcie lajki, zasubskrybujcie, bo 18% z was mnie nie subskrybuje. Tutaj nie subskrybuje mnie, także musicie mnie zasubskrybować, bo co ja wtedy zrobię? Jak mam tylko 93 subskryberów, co? Może ja chcę mieć 94, tak? No. No, także lepiej zasubskrybujcie. Dobra, zaczynamy sobie Polską. Tą trochę <laughs> mediewalową Polską, no ja, <laughs> okej. Medieval 2 ma dosyć luźne podejście do historii. Ale dobra, trudno. Dobra, no to co? Trudność kampanii myślę bardzo duża, bo my jesteśmy bardzo duzi. Trudność bitwy również bardzo duża z innych względów. Dobra, no to tak, wyłączamy parady, brak... No, bardzo ciekawe wszystko, bardzo wszystko jest ciekawe. Brak limitu? Nie, z limitem, żeby było. I zarządzanie miast. Kto wymyśla w ogóle bez zarządzania miast? No przecież to jest... Tak, chcę, żeby automatycznie bot mi, kurde, obsługiwał, no, <laughs> miasta. Dobra, zaczynamy. Oj, no nie, nie, ci, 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 bo teraz jest wstęp. Teraz jest wstęp, uwaga, cichutko, cichutko.
Poland.
No właśnie. Tak myślałem. Dobra. Mam nadzieję, że wszyscy są w miarę chociaż znajomi z formułą gier Medieval. Medieval. <laughs> Formuła gier Medieval, bardzo fajna. <laughs> Fajna formuła. Z Total Warami. Medieval 2 to myślę jest taka jedna z moich, nie wiem, czy ulubiona, chyba ulubiona część. Jakaś, chociaż ja nie jestem też mocny w jakieś takie modowanie tych, w sensie w granie na modach, jakieś te stainless steel i inne takie. Ja w sumie chyba po prostu wystarczająco szybko, w sensie gram, długo, długo gram, okej, nudzi mi się, nie gram <laughs> jakiś czas i jak wracam, to nawet podstawka jest dla mnie fajna, także no. Zagramy sobie Polską, mamy co? Mamy Kraków i Halicz. Mamy jakąś taką dziwną, trochę kaprawą Polskę. Ale dobra, no niech to taka jaka jest, każdy widzi, co zrobić. No dobra.
How may I serve?
O, dobrze, nasz Godzimir kurna szprecha po angielsku, będzie fajnie. Dobra, to jest oczywiście moja ulubiona jednostka, czyli polska szlachta, która jeździ na koniach, okej, i rzuca oszczepami, tak? <laughs> To jest...
Tak, no oni jeżdżą po prostu i rzucają na słowiański sposób, tak, ściskają oszczepami w przeciwników. To jest polska szlachta akurat w XI wieku. Dobra, Bolesław, co ty tutaj masz? Bolesław, słuchaj, ej, gościu. Bo on musi nam podbić ten, musi nam podbić Toruń. Podbij Toruń, bo inaczej to wyrzucę ci chłopów z jednostki, kurna. Dobra, także Bolesław. O, 12 tysięcy mamy. Bolesław, może 62 szanse po... Ta, już, kurde, kody wpisuję. 62 szanse powodzenia, dobra, Polska 1. Dobra, tam już miałem wcześniejsze jakieś zapisy. Dobra, spróbujemy, weź się wbij tam. Da, weź tak, powoli idź. Okej, dobra, wbiliśmy się do zamku. Ło, kurde. Konrad. O. Taki. No, <laughs> dobra, nieważne. Weź to, oblegaj. O, otworzy nam bramę. O, bardzo fajnie, bardzo, bardzo fajny start tego odcinka, słuchajcie, jest mocno. No, także od razu mamy tutaj, widzę, mocny start. Okej, myślę, że weźmiemy na pewno najemnych włóczników. I patrząc na to <laughs> niemrawe towarzystwo, to weźmiemy też kuszników. A co? To są dobre jednostki. No, także wbijamy do Torunia przez otwarte bramy. Dawaj, dawaj, dawaj do bitwy. Dawajcie, chłopi do bitwy. Polscy chłopi biją się z powstańcami polskimi. O. Najgorsi powstańcy polscy, kurna, podbijają mi Polskę. Kapitan Paweł. No, Byniu. Dwa oddziały drwanie, drwale, chłopy, milicja i jakieś kuszniki. Kurde, opek, kto to wymyślił? Kurwa. To było przez G, to był żart. Nie było przekleństwa. YouTube. <laughs> Dobra. Marcin Luther w 1080 się właśnie wypowiada. Czy który tam się zaczyna. Okej, rozpoczynamy sobie rozmieszczanie naszej pięknej armii. Tutaj mamy drewniany gród Toruń. Jakbyście kiedyś nie byli jakbyście nie byli w Toruniu, to on właśnie tak wygląda. Wiem, może was to dziwić, ale ja byłem w Toruniu i mogę potwierdzić, on po prostu tak wygląda, no. Aha, nie mamy, no tak, nie mamy machin oblężniczych, bo nam otworzy bramę Konrad Bzotka, czyli nasz szpieg, który się tu wdarł tajnym sposobem. Dobra. Dobra, zobaczymy, od której strony będziemy podchodzić do tego natarcia. Lecimy od frontu, kurde, co my się będziemy... Excellent timing, nasz szpieg otworzył, dobra już, no we, hopę, ope, ope, przestań, dobra, lecimy, lecimy na ten, lecimy na bitkę. Dwójeczka, lecicie, to też, generał, dobra, już nasze oddziały bolskie ruszają, tak wyglądali Polacy. Trochę niewyraźni, ja wiem, ja wiem, ale tego się spodziewać po Polakach. Dobra, lecicie dalej. Co wy wszyscy tutaj? Okej, chłopi tu.
Gdzie są ich wojska? Tu są. Weźcie, wejdźcie, zejdźcie z tego muru. Po co wy na tym murze siedzicie? Dobra, wbijać się jak najszybciej, jak najszybciej. Chodź ty, wbij się od razu też do zamku. A chłopów na razie tu postawię. Przecież wy, nie, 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 wy też musicie wbiegać, bo będą dostawać od, wiesz. Do środka, do środka, do środka, do środka. Otwierać. Dobra, otwierają się bramy. Okej, cięcie.
Our soldiers have proved their worth today. The enemy's walls belong to us now.
O, wyszuje drwale, chcą mnie tutaj okrążyć, nie? Chcecie uciec? Dobra, dobra, tu są chłopi. Milicja, o, dobra. Miałem was gdzie indziej wysłać, ale wy polecicie na milicję kuszniczą. Także lećcie tutaj. Wy się tutaj zablokujcie przed natarciem. Wy możecie sobie to obejść z drugiej strony. Wy zostaniecie w rezerwie, a tu, chodźcie kusznicy. No czemu wy jesteście na zewnątrz? Myślałem, że oni są w środku zamku. Dobra, dobra, dobra. Biec, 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 biec. Co wy robicie w ogóle? To milicja kusznicza powstańców polskich ostro popierdzieliło! Co im się dzieje? Dobra, bijcie ich, kurde. <laughs> Milicja się na mnie wbija. Milicjanci mnie bili. Znaczy nie milicja, tylko kusznicy się na mnie wbili. <laughs> Kurde. Weźcie ich, dobijcie, jeny. <laughs> No, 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 załatwić, załatwić. Okej, padli, dobra, milicjanci już tutaj widzę, nie wytrzymali zbyt długo. Kawalerię wycofujemy, okej, no i milicja niech sobie tutaj stoi, tak, prawda, niech się pilnuje, a chłopi, ta chłopi najbardziej tam żwawi do roboty, kurde. Okej, kuszników już sobie <laughs> niemrawo, niemrawo, no ja jestem bardzo niemrawy. Mocujemy sobie na murach, okej, dobra, chłopów przesuwamy. A ci oczywiście płonące strzały tak działały, że maczasz w smole strzałę, strzelasz i człowiek płonie jak kurde zapałka. On się po prostu spala na wiór. Tak to działa, tak to działa. Jak kiedykolwiek mieliście zapalniczkę i sobie ją przestawicie do ten, nie róbcie tego, to płonie. Po prostu nie ma, nie ma. Był chłop, nie ma chopa. Dobra, lećcie tych chłopów, a wy... Aha, wy tutaj się chcecie... Dobra, no to ja was tutaj powstrzymam. Tu mamy high ground. Chodźcie tu, tu wyślemy wam kawalerię. Okej, no i kurde, opieweża.
Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy.
Kusznicy. Dobra, weźcie ich ten. Dobijcie, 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 bo oni złamani są. <laughs> Są połamani. Kiedy się pan najbardziej cieszy? Kiedy jednostka wroga jest połamana. Dobra, lecimy szybciej.
Chłopi tutaj. No najlepiej, tak, kurde, jedna jednostka gdzieś ucieka poza zamek. We, hopie. <laughs> Okej, to jest trochę, okej, zieloni to nasi, zieloni to ci dobrzy. Ale nie, no tak radzą sobie, nie no, okej, jedna jednostka tutaj się trochę złapała krzywo, bo jedna uciekała, dotarła do placu i się odnowiła i mi, kurde, siły wigoru <laughs> się odnowiły i mnie atakują.
The enemy general lies dead.
No, padł generał.
We have sent the cure.
Dobra, padł ich generał już. Także no to dosłownie jest już tylko dobicie ich. Patrzcie, i teraz chłopi, powstańczy polscy chłopi tutaj sobie stoją, ale teraz największa bolzga straż przyboczna to rycerze. Weźcie ich tam dobicie. No. Bo teraz kopie wyjęli, no inteligenci się znaleźli.
This is a clear victory that goes to only men of great virtue and valor.
O, no i mamy pełne zwycięstwo. No, trochę dostaliśmy strat, ale to głównie milicja. Kto by się przejmował milicją?
They deserve nothing less than death.
No, także Toruń zdobyty. No.
They are broken.
<laughs> Okupacja, nie chcemy wybijać ludności. Tutaj są bardzo ważne, ile ludzi się ten...
We are triumphant.
W sensie tutaj wolno się odradza populacja, dlatego nie można jej za bardzo eksterminować. No, tutaj wyjątkowo, w tym wypadku wyjątkowo. Ulepszenie do zamku jest bardzo ważne. Ale chyba wolę drogi najpierw. Drogi to jest w ogóle podstawa. To jest w ogóle bez dróg to się tutaj nie rusza człowiek. W ogóle się nie rusza, w ogóle nie może chodzić. Dobra, wzrost jego cechy.
An honor, my lord.
Okej, naszą księżniczkę wysyłamy do Niemiec. A żeby te dyplomatyczne
Please do not ask the impossible of me.
How may I?
konsztachy zawiązała. I tutaj w Krakowie jest dosyć dużo katolicyzmu już. Ta, w 1810 już 80%, 85% populacji. A tutaj 20.
As you wish.
Okej.
Waiting until morning.
Następny ruch. Wrocław, ale ja wiem, że tutaj jest Wrocław, a tutaj jest chyba jeszcze Praga. Praga jest w żadnym kraju, bo Czechy nie istnieją. Istnieje tylko Niemcy i Polska.
Yes, an honor to serve.
Oczywiście. Dlatego lecimy do Pragi, żeby ją podbić. No. Okej, tutaj co tutaj? Balistę mnie kusi, ale najpierw farma. Najpierw farma, o, milicję sobie wywalniemy, żeby mieć, no, podstawowe jakieś, kurde, zbrojnych. Tutaj możemy sobie lepszą. 800 oni kosztują. No tak, no, oni są bardzo dobrą kawalerią, zadziwiająco dobrą kawalerią. Tylko nie mają aż takiej dużej szarży, rzucają oszczepami i tak...
To jest, nie rozumiem tego, nie rozumiem. Kto wpadł na pomysł, że polska szlachta to powinna jeździć i rzucać włóczniami? Ale dobra, o, drogi. Tutaj budujemy drogi. I myślę, że już wyruszamy na tutaj, na zamek. Ja trochę wiem, jak to mniej więcej mapa wygląda. No, nie musicie razem ze mną się zaskakiwać. Okej, Toruń, Wrocław. Na co tutaj możemy teraz ruszać? A na Wrocław możemy ruszać, kurde. Dobra, na Wrocław lecimy. Weź ty, weź tych, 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 tych. Na razie zostawimy tych jednych chłopków, roztropków. Albo nie, zostawimy tutaj chłopów. Bo chłopów można rekrutować w zamku, a praktycznie nie można ich rekrutować w mieście. Bo w miastach oni nie żyją, tylko w zamkach. Król Władysław Mistrz? Co? Chłopie, skąd ty się wziąłeś? Nie, no dobra, dobra, mistrz. Następna tura chyba, tak? Tak. Gdzie jest nasz agent? Jest nasz agent, Gonrad Bzodga. Dobra, odpowiedni książek dla Agnes Herman. O nie, trochę stary. To nie bierzemy go na razie, bo chcemy, żeby ona jakieś coś nam dyplomację zawiązała, a tak to by zniknęła z mapy, jakbyśmy ją... Jakby wyszła za mąż. Okej, wszystko rośnie, chociaż powoli, bo to nie jest... Polska nie jest najpotężniejszą frakcją na tej mapie, to wam tyle powiem. Ale są już dwie drogi. Dwie drogi są w kraju, także w ogóle już... A wiecie, jest Praga. Tylko Praga jest bardzo dobrze broniona, to jest jej spory problem. Bo dali powstańcom czeskim, kurde, chociaż parę jednostek. <laughs> Chociaż tyle im się ostało na starość.
Sire. Very good.
A my lecimy na Wrocław. Dobra, ty dojdź tutaj, bo jest naprawdę mało katolicyzmu.
Of course, my lord.
A ty lecisz, książę Zbigniew, na zamek. Jasi. Jasi. O, Jasi. Tak jest zamek, kurde. Z Halicza wysyłamy te dwie jednostki, żeby docierały. I jednego tam kusznika na później. I myślę, że zrobimy co? Toruń tu jest zamkiem. Halicz trochę blisko te zamki. Ale nie no, Halicz nie jest aż taki duży. Czy ja potrzebuję drugiego zamku tutaj? Zrobić tego kamienny gród, czy zrobić z tego miasto? <laughs> Ale nie, myślę, że zrobimy z tego zamek. Zamek, wioskę, znaczy miasteczko. No tak, zamieniamy to w miasto. Nie potrzebuję aż tak dużo zamków. Przecież to jest mój... Nie, to nie jest mój jedyny zamek, bo już mam Toruń. I tu będę sobie rekrutować te jednostki. Dobra, tu zrekrutujemy sobie tych. Zamienimy to w zamek od razu. Chcesz może chłopów? Nie, bo tu jest spieszona jazda. Szlachta polska, polska szlachta. A, to samo co w tym. No ale zamek to zamek, także... Budzi respekt. Okej. Zrekrutujemy jeszcze milicję i dyplomatę.
Dostaliśmy nowe zadanie, zająć Wrocław. Ale ja mam tutaj na to lepszy pomysł. Znaczy Wrocław zajmiemy, ale to jest trochę wyścig z czasem, ponieważ tutaj za chwilę się obudzą tutaj inne tutaj siły, tak, Niemcy, wszyscy tutaj dookoła,
Yes. Moving quietly. No further delay, my lord.
An honor, my lord.
Węgrzy, Rusini. Dlatego ja myślę, że zrobimy taki myk.
Yes.
Puścimy teraz armię na Magdeburg, bo to jest jakby jedno z... O, tu już graniczymy z Niemcami, tak? Tu już są od ziemię z Frankfurtu. I po prostu chcemy zająć tutaj szybko, szybko tą miejscowość, żeby nie zajęli jej Niemcy. Och, ci Niemcy. Dobra, budowa zakończona, jedne farmy piękne, jakie farmy w Krakowie. W końcu będą mieli coś do jedzenia, kurde. Okej, dobra, książę Zbigniew. O, tu jest ten dwór? A tu jest ten Jasi. Dobra, kapitan Bezprym też tu leci. I tą jedną jazdę strzelczą też tu wyślemy. A co? Okej, Halicz się już zamienił w miasteczko. Myślę, że tu damy na razie... Ile tutaj jest katolicyzmu? 75, a nie najlepiej. Ale dobra, myślę, że damy tutaj na razie straż miejską, żeby móc rekrutować cokolwiek. I nie podniesiemy podatków, bo nie mamy z czego za bardzo. Z pustego to i Salomon nie naleje. Dobra, w Krakowie podwyższymy podatki i zrobimy lepsze farmy, żeby mieć trochę pieniążków, bo za chwilę nas pewnie czeka jakiś kryzys gospodarczy, bo trochę rekrutujemy sporo, a niewiele zyskujemy tych pieniążków. Dobra, wygońcie tam resztę armady. Nie, na razie ich nie rekrutuję. Chociaż nie, rekrutuję tych. Z tych, bo to oni mają co, mniejszy koszt utrzymania. Tak, czy wy macie tą jednostkę? Nie, nie macie. Wy macie jednych. Nie, dobra, idziemy. Nie, poradzimy sobie z tym, co mamy. Na razie myślę, że sobie poradzimy. Król Władysław Mizdrz. Dobra, połącz się z tymi milicjantami i idziecie na Pragę. Co tutaj są? Dwa oddziały, trzy oddziały milicji, ciężka milicja, kusznicy i łucznicy. No to nie wiem, czy podbijemy Pragę. Ale będziemy ją chyba oblegać. Dobra, wyjdziecie tu, wyjdziecie tu, wszystko jest. Kurde, ale to jest dobrze na Oliwiana Machina, jeny.
What do you require of me?
Czy wy to widzicie? Jak ci Polacy chodzą?
Continuing tomorrow.
Aha! Aha! Dobra, dyplomata idzie do Węgier. A co? Bolak, Węgier, Drży, Bradangi i w ogóle. Co wy się już tak burzycie w Krakowie? Dam wam, bo macie podatki. Bardzo dużo podatki z was zdziera. No, a oni się jeszcze oburzają o to. O, w następnej turze co? No nie, nie chcę, ja jeszcze starszy, tam spadła moja księżniczka tylko najlepszych będzie.
Your Majesty.
O, Norymbergia.
Traveling.
Ożenić się? Może to nie jest taki zły pomysł, ale ten generał jest dosyć kiepski do ożenienia.
Will I be a part of the proposition?
There something to discuss?
Prawa handlowe. Wyważona. Chcecie?
I see no reason to
Chcecie. No i bardzo fajnie, no i bardzo fajnie, bardzo fajnie. Podoba mi się, podoba mi się.
And how would you suggest I get there?
Raport końca tury, tracimy kasę, wszystko tracimy.
With pleasure.
Super. Okej, król Władysław. Oblegaj Pragę, wybuduj sobie tutaj wieżę. Myślę, że dwie tury na pewno tutaj posiedzimy, bo nie wiem, czy w ogóle będę chciał ich podbijać jakby konwencjonalnymi metodami. Chyba ich po prostu wygłodzimy w tej Pradze, no bo bez przesady, bez przesady, to jest dosyć silna, silna ta armia.
Moving into position.
O, Hamburg jest oblegany.
Continue.
I jakaś, o, widzicie, już jakaś niemiecka armia się tam czyha. Dobra, ty Bolesław idziesz na Magdeburg, żeby tutaj sobie establish, kurde, linię frontu z Niemcami od razu. Kapitan Janus? Tak, kapitan Janus, dobra, kapitan Janus, lecisz? Wrocław na razie zostawimy, bo nikt nam tutaj się nie prześlizgnie, żeby zająć Wrocław. Mamy jeszcze 14 tur z misji, żeby go zająć. W Haliczu tam się, okej, nic się tutaj nie można rekrutować. A wy idziecie na podbój Jasi. Tak, wybudujcie drabiny i taran. Ja chcę taran. Taran tylko mogę... Aha, no dobra, to dołączymy do was resztę armii i leci reszta armii. Dołącz, dołącz. No dobra, ale na pewno będziemy mogli jeszcze jedne drabiny. Dwie drabiny. Dobra. Kto tutaj jest? Łucznicy, chłopscy, chłopi, najemnicy słowiańscy i brańcy słowiańscy. No, to niezbyt dobra ekipa. Bardzo podobna do tamtej, co była w Toruniu. Okej, co w następnej turze? Uuu, zielone wskaźniki, o cholercia, zielono się robi. Relacje pogorszone z Niemcami, a spaduwa, boys. Nie przejmujemy się jakimiś Niemcami. Kto ich w ogóle szanuje? <laughs> Dobra, żarcik. Dobra, spróbujemy jeszcze tutaj. Ty, patrzcie, Hamburg jest niepodbity. Był oblegany, ale Duńczycy zaraz go mogą podbić.
Quiet.
Dobra, podbijamy Magdeburg, szybko myślę. No i zobaczymy, jeżeli może jeszcze Hamburg będzie wolny, to go sobie podbijemy. Okej, podbijecie Magdeburg. Co jest w Magdeburgu? Uuu, rycerze w zbrojach. Nie lubię rycerzy w zbrojach. W sensie lubię. <laughs> Lubię ich mieć, nie lubię z nimi walczyć. Mogliśmy, o kurde, mogliśmy tutaj zostawić szpiega. Trudno, sobie poradzimy i bez tego. Dobra, tutaj się oblegajcie.
An honor, my lord.
Do kogo możemy iść? Na dół, no, do tych włoskich. Ile to masz lat?
Traveling.
20? Uuu, to już miłość na boku, bo... A, weź, kurde. Tymi babami. <laughs> I śpieszoną szlachtę polską też poślemy tutaj. Okej. Halicz, tak, proszę wybudować tu farmy. Weźcie, dajcie im coś do jedzenia. <laughs> Dajcie tym Polakom coś jeść. I myślę, że spróbujemy szturmu na Jasi. Coś tutaj? Uuu, możemy jakichś tanich tych najemników i bałkańskich łuczników, myślę. Bo to trzeba powiększać sobie armię. To trochę nas kopnie, bo będziemy mieli małe przychody, ale ważne jest mieć wysoką, wysoką armię, żeby ten... Atakujemy w nocy, uuu.
No co żeby mieć, no po co jest wysoka armia, no po co mieć dużo armii, no chyba nie muszę wam takich podstaw tłumaczyć, no ludzie. No, żeby zdobywać nowe miejscowości, no kurde bele. Okej, no i rozstawiamy się na polu bitwy. No i rozstawiliśmy się do bitwy, tutaj spróbowałem paru podejść, tu mamy jedne drabiny, tam mamy drugie. Idziemy taranem i zobaczymy, jak się rozstawiają wrogowie. Okej, za chwilę się zacznie muzyka. Kogo tutaj mamy? Najemnicy, okej, to są chyba zwykli włócznicy. Najemnicy to chyba zwykli włócznicy. Chłopi, chłopi, ja tutaj mam, a, tutaj mam lekką piechotę, bo z drugiej strony mam ciężką piechotę. Dobra, taran, lecisz. Leci muzyka. Lecimy na główne te umocnienia ich. Brańcy słowiańscy nagle zbiegają z muru. Coś ich ostro Okej. Może tych tutaj kuszników konnych podstawię. Stawię ich tutaj, może nie będą mieli zasięg na tych chłopów. A jak tutaj spieszona szlachta polska? Tak wygląda. Jakbyście się kiedy zastanawiali, to oni tak wyglądają. Spieszeni. Szlachcice polscy. No tak sobie biegają, kurde. Dobra, trochę ich trzymamy tutaj w niepewności.
The battering ram is in place.
Tak, jest już taran na miejscu.
Soon the enemy's defenses will fall.
Trzymam tych z drabinami, wodzy drabiniaste trzymam w odwodzie na razie, bo nie ma jakiegoś wielkiego zainteresowania. Wy nie macie dalej. A to już za chwilę do was zacznie strzelać ten, wieża. Może kawałek się podsuńcie jeszcze i zobaczycie, czy oni, może ci kusznicy będą mieli na nich zasięg. Okej, podciągnąłem już tutaj wojska. Chłopcy łucznicy, okej, podbiegnijcie. Okej, ale do nich okej mówię, bo jest wszystko all right. Kurde, all righty. Okej, macie zasięg. A czy do was... Chyba do was nie strzela wieża.
Ram has done its work.
Uuu, poszła brama, baby!
Now is the time for brave hearts and brave deeds.
Kurde. No i fajnie. Dobra, niech ci kusznicy postrzelają sobie tutaj trochę. Jakie to jest brańcy słowiańscy? Dobra, to jest formacja i wbiegacie. Chłopi wbiegają, chłopi się dostają, kurde, na mury.
Our soldiers have proved their worth today.
Okej, chodźcie na budynek tutaj, polska jazda strzelnicza.
The enemy's walls belong to us now.
Też zapraszam i zapraszam mojego generała. Brańcy słowiańscy. Okej, wy może tutaj niby podejdźcie kawałek, że może chcecie, może też byście chcieli coś tutaj porobić. Ja nie wiem, oni by chyba coś chcieli. Dobra, a wy wskakujcie wyżej. Wyżej, musicie up, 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 up. Chłopi, okej. Jedni chłopi, drudzy chłopi. A nie, to łucznicy, chodźcie do góry, do góry, do góry, do góry. Łucznicy do góry. O, tu stąd mnie łucznicy rażą, a to są łucznicy. A, bo jedni ten, oddział widzę tutaj. Okej, bo to oddział najemników widzę schodzi. No ale na razie tutaj trzymam swoich, trzymam tych bałkańskich łuczników. Okej, wbijajcie na to, wy tutaj się rozpędźcie do szarży.
The battle is very much in our favor.
Wy zejdźcie tutaj z toru <laughs> lotu pocisków, kurde.
If we remain true and steadfast, victory will be ours.
Dobra, chłopi atakujcie. No, chłopie atakujcie i w ogóle się fajnie. Fajnie się bawcie w ogóle, chłopaki. Dobra, i generał jeszcze raz uderz w tych brańców słowiańskich, żeby ich przygnieść ciężarem <laughs> swojego generała.
O! Kurde, już ich generał padł. No to bardzo fajnie. Bardzo ładnie, bo to znaczy, że i no już będą mieli mniejsze morale, także będą szybciej padać. Okej. Dogońcie ich, dogońcie ich, bo oni nie mogą dobiec do tego placu, bo jak oni tylko dobiegną do tego placu, to już im się odnawia morale. Także proszę ich tutaj powycinać. Patrzcie, tutaj tylko rośnie liczba złapanych w niewolę. Okej, dobra. Polska szlachta z oszczepami, oczywiście. Koniecznie, koniecznie, tylko z oszczepami biegają. Tutaj nie chłopi, bo widzę, że ci brańcy się tutaj szykują. A nie, to też chłopi. Dobra, to wy tutaj opozycja chłopska się przygotujcie. A wy strzelacie trochę dziko. Ale płonące strzały mają. Płonące strzały nie są jakieś dużo lepsze, no ale... Chłopaki, dobrze się czujecie? Chłopaki, chłopaki, wszystko w porządku? Nie wyglądają, jakby było w porządku. They ask you are you fine, but you're not really fine. Dobra, podjedźcie tutaj wy, moi piękni oszczepnicy konni. Patrzcie, jak rzucają. Och, ci szlachcice polscy. Jak oni rzucają oszczepami. We, nie tak blisko. No. Rzucają oszczepami w tych chłopów. A oni już są padnięci. Bardzo ładnie. Zajmujcie ten główny plac, to ich wygonimy resztę. Nie będą tacy chętni.
The battle is very much in our favor.
Nie będą tacy chętni w ogóle do niczego. Dobra, tych chłopów wygincie, wygincie ich. Kurde, no. Bardzo ładnie, bardzo ładne słownictwo. Najpiękniejsze, tylko tutaj, tylko na tym kanale. Tylko na tym kanale znajdziecie najpiękniejsze słownictwo. Dobra, no tutaj są ciągle łucznicy chłopscy, no bo to chłopi. Tam moja ciągle ich trzyma. Tamte drabiny, ale my sobie tutaj zdobywamy główny plac. Dobra, tam ci są chłopi wycięci, tu są dwa oddziały, w razie czego, w razie jakby co. Podmienicie jeden oddział, żeby w razie, no dalej, żeby zajmować im plac. No i dobra, łatwe zwycięstwo, ponieważ skończyło się po prostu czas bitwy. Tak, tutaj widzimy, no nie wiem, ci się zablokowali tutaj. Także jasi podbite. Mógłbym ich jeszcze do ognia, ale dobra, nie chcę mi się niepotrzebnych strat. Tak, chcę wyjść, 22 ludzi tylko straconych, także easy, easy, ja wam to mówię. Ło, pięknie zakrzyczał. Rycz! Dobra, podbijaj. Okupacja osady, bardzo ładnie. Drogi, drogi, ja chcę drogi, chcę zrobić drogi. Dajcie mi, dajcie zrobić drogi. Dobra, dobra, mamy tutaj sporą armię. Myślę, że tutaj zobaczymy albo na Kijów pójdziemy, albo na Węgry. Dobra, ty proszę, aha, w następnej turze tutaj są jacyś milicjanci, Praga oblężona, Magdeburg oblężony, Hamburg na razie wolny, z jakiegoś powodu.
Tomorrow's journey awaits. Hold my Sire.
I to myślę na tyle, dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie. Powiedzcie, jak wam się... Zobaczymy jeszcze, jak uda mi się to zedytować, ale dajcie jakiś feedback, czy wam się to podoba, czy nie. Lajkujcie, szerujcie, komentujcie, subskrybujcie.
Pomocy, dajcie mi, mam chore SK, mam chory kanał na YouTubie, pomóżcie mi. Dobra, trzymajcie się, dzięki wam wszystkim bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, żeście się nie nudzili bardzo, a ja się już z wami żegnam. Bardzo ładnie się żegnam. Is for me? Is this sub for me? Subskrybujecie for me? For SK? Ojej, dobra, trzymajcie się, cześć.
Ludu wierny mój, a posłuchaj.